Ze mnie mapę, jeśli ja wygrałam, no w sumie najgorszą postacią na świecie, Szoną w Brawl Starsie, no, no to ben, no to w sumie, co musiałbym powiedzieć, co w sumie zrobię, znaczy się usunę jednego bota.
Pasowało, bo zrobił przerwę, weź ogarnij się. I znów
Wiem, że to będzie tak trochę nieuczciwie, bo będzie tak, ale gra chyba będzie mi dobierała trudniejsze postacie, nie wiem. Ale się domyślam, co się stanie.
I oryginał, i uwaga, oryginał.
Fuck, jakiś kurde gigant tu siedział.
Ale tam teoretycznie chyba nic nie mówiłem.
Start the engine.
No to to są wszystkie postacie.
Tak, tam nic nie mówiłem.
Dostałam ostatnio za, w Megaboxie skina.
No, to była kompletna cisza, nic nie gadałem.
Ona jest specjalnie zrobiona, żeby mnie denerw- żeby denerwowała każdego Edgara. Jak ktoś. No i Li. Nie cierpię Li. L.
Dobrze, świetnie. Coś nie idzie, coś nie idzie.
Niesamowite uczucie, niesamowite doznania. Polecam wszystkim, którzy mają znajomego, co ma Mustanga.
Tak widzicie, nawet się nie przejmuję.
A więc tak, moi drodzy, pali się gumę za pierwszym razem. Uczucie, niesamowite doznania. Polecam wszystkim, którzy mają znajomego, co ma Mustanga.
Marek, no to jak się jeździło tym moim Mustangiem?
Bardzo!
A, bardzo, ale bardzo lubię, czy wolę bardzo podobało?
Bardzo! Świetny pomysł! Nożyce! Świetny pomysł!
No to jest moje kluczyki, brawo.
Co powiedziałeś?
Ale tak będziesz musiał mi teraz za nie zapłacić.
Sam jestem zobaczony. Odcinek go.
O to chodzi, że trudność, że...
Ja pierdolę.
No jest.
Podoba ci się Mustang? Bardzo!
Mam świetny pomysł. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto bierze Mustanga?
Świetny pomysł! Zaczynajmy!
Ale też coś nie mówimy, bo tak gadamy.
Kamień, papier.
No,
Przegrałem! Upsi!
Wygrałeś Mustanga.
Dzięki!
Gratulacje!
Ten film będzie pojebany.
No, ale jest tam.
Totalnie. Ja się potem, ja się wstrzymuję i mówię tak,
Że wiesz,
To nie będzie normalny.
człowiek się, człowiek się, wiesz, w pewnym momencie może zblokować, nie? Ty się też zblokowałaś, ale to było ultra śmieszne w ten sposób właśnie.
nie, ja się totalnie, ja na przykład jak jest gra, to wyciągam szybko po prostu rzeczy i tam czas.
A tak, pięć sekund.
Mój mózg się wyłącza.
<laughs>
Nie umiem, ja trzy proste rzeczy wymień. Um,
Koniec czasu. <laughs> Zajebiście.
no, nie, nie róbmy tego
Nie, dobrze ci poszło. Ale zgadłaś, zajebiście zgadłaś ten jeden moment. Tam był taki moment, gdzie...
Przy garażu przy wyjeżdżaniu.
Ta, z tym wyjeżdżaniem tak jakbyś mi czytała w myślach normalnie. Pasowałaś się między jednym paleniem gumy, a tym drugim, bo była tam krótka przerwa.
Tam coś, no, no.
I jak była ta krótka przerwa, akurat coś powiedziałaś. Idealnie.
No, jak zawsze.
Good work, good work.
Przypominam, że to jest telefon mojej mamy. Więc mama sobie tam ogląda rzeczy. Czy inne, ja tylko gram i troszkę.
Nie chcesz z nami dzisiaj spać?
Macie tam.
Co?
Nie.
Kokos?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie kokos?
Wow, wow, wow. A wy wychodzicie? No wychodzimy, no. Tak? Sorry, no. Cześć młoda, będę jutro. Tak, widzimy się. To jest w ogóle śmieszna akcja, bo jutro do firmy naszej przyjeżdża jakiś ziomek, który e, rysuje, maluje, projektuje ludzi, obrazy.
Dobra, ja idę spać, Miśka też.
I wymyśliłem sobie taką akcję, w której będę pozował przez godzinę, dwie czy trzy, cholera wie ile.
Luśka, trzeba iść spać!
Facet będzie robił mi normalnie portret, nie? Mam taki strój przygotowany i będę pozował.
Julek, sorry, że mama musi iść spać tak szybko, ale...
I, i film będzie się nazywał Namaluj mnie jak Jezus.
E, ja nie muszę.
No wiem, ale ja gaszę światło i wszystko.
Serio, tak będzie. O, Mustangu kochany, mój drogi.
Rozumiesz?
Mhm.
Słuchałse!
Ty masz mój telefon?
Ja!
Tak.
Co sądzicie na temat dubbingu Wiktorii?
Musisz mi oddać, bo ja muszę go naładować.
Ja uważam, że poradziła sobie całkiem dobrze.
Ja mam na, na podróż.
Jeśli chodzi o takie, wiecie, natural, live, że to jest na żywo i tutaj nie ma przygotowania,
Ale przegrałem.